Witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. I jak widzicie po tytule, będzie dzisiaj o jeansach. E, słuchajcie, kupiłam sobie ostatnio, skorzystałam na takiej akcji w Sinsay, że generalnie to mieli przeceny, takie wiecie już totalne przeceny w związku z tym, że chcieli się pozbyć wszystkich tych letnich rzeczy z magazynów, więc od tych przecenionych rzeczy było jeszcze dodatkowe trzydzieści procent, chociaż powiem Wam szczerze, że ja już tam dla siebie nic nie znalazłam, nie było moich rozmiarów dostępnych nawet, jeżeli coś mi się podobało. I kupiłam coś w cenie regularnej, ale była też taka dodatkowa fajna opcja, że każda przesyłka jest kurierem bezpłatna. Więc słuchajcie, postanowiłam kupić właśnie sobie dżinsy, bo wstyd się przyznać, ale <laughs> nie mam żadnych jeansów. To znaczy kiedyś tam miałam w przyszłości, ale ostatnio, mm, odkąd jestem mamą, no to wiecie, szkoda mi tych spodni, powiem szczerze, bo dzieciaki mi je niszczą, brudzą, plamią. E, I miałam wcześniej takie jasne dżinsy i one już pod koniec swojego żywota wyglądały naprawdę bardzo źle. No ale wiecie, idzie tutaj już mocnym krokiem do nas jesień i jednak takie spodnie nam się przydadzą, bo do takich jeansów można bardzo wiele rzeczy zestawić i to Wam właśnie chcę w tym moim filmie pokazać. Ale na początku o samych jeansach, także słuchajcie, kupiłam sobie takie właśnie, jak widzicie, klasyczne, w takim klasycznym kolorze, nieprzecierane, em, dosyć ciemne, znaczy takie, takie klasyczne, może nie bardzo ciemne jeansy. To jest fason skinny, czyli one są takie, wiecie, obcisłe, rurki. Tutaj te kieszonki są tylko taką imitacją, tu nic nie włożymy, natomiast z tyłu kieszenie są. Tak wygląda tył.
I słuchajcie, to jest rozmiar trzydzieści sześć albo S, już nie pamiętam, jaka tam dokładnie rozmiarówka. One są z takim troszeczkę wyższym stanem, to znaczy nie są aż takie bardzo wysokie. Tutaj gdzieś jest mój pępek, więc y, są trochę poniżej pępka, ale jak zobaczycie z tyłu, nie są też jakieś bardzo niskie. E, no i powiem Wam szczerze, że jestem z nich naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. No i słuchajcie, cena... Cena była po prostu rewelacyjna, bo te spodnie kosztowały tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niecałe trzydzieści złotych. No i to była cena, słuchajcie, regularna. Ale słuchajcie, co też bardzo fajnego w tych spodniach, to nie są też takie, wiecie, pierwsze z brzegu byle jakie, byle jak zrobione spodnie, bo to są spodnie z takiej linii Eco Aware, co mi się bardzo spodobało. A co dokładnie to oznacza? Pomogę się tutaj telefonem. Ubrania Eco Aware Production powstają w fabrykach, w których wykorzystywane są proekologiczne technologie. Aby produkt otrzymał status Eco Aware Production, minimalna oszczędność wody i energii musi wynosić trzydzieści pięć procent. Eee, także słuchajcie, mm, fajna sprawa, fajna informacja, dla mnie dodatkowy plus, e, że no w jakimś tam chociaż, wiecie, minimalnym stopniu przyczyniam się do tego, żeby aż tak bardzo nie niszczyć tego naszego środowiska. Ja generalnie rzadko bardzo robię zakupy ciuchowe, co możecie zobaczyć po moim kanale i też po tym, co zaraz będę Wam pokazywać. No i wiecie, dodatkowo, jeżeli mogę coś kupić, to właśnie mm, z takiej linii to tym bardziej się cieszę. Ja w ogóle bardzo pochwalam i świetną formą tutaj zakupów alternatywą są oczywiście lumpeksy. Natomiast przyznam Wam się szczerze, że ja się w lumpeksach nie odnajduję, nie potrafię znajdywać tam ciuchów, mi się tam nigdy nic nie podoba, nigdy tam nic nie ma dla mnie. Nie mam też może czasu, cierpliwości na to, żeby wyszukiwać, dlatego no niestety kilka razy próbowałam, ale dla mnie lumpeksy nie, ale super są te dziewczyny, które wynajdują naprawdę perełeczki w tych lumpach, podziwiam je. E, dlatego no ja, słuchajcie, stawiam na to, żeby jednak kupować ciuchy nowe, ale właśnie szukać takich chociaż troszeczkę w jakimś stopniu ekologicznych serii. I druga rzecz, ja robię zakupy rzadko e, i wybieram, słuchajcie, ubrania klasyczne. I to, co teraz wszystko zaraz będę Wam pokazywała, to też są właśnie typowo klasyczne stroje. E, większość tych ciuchów, które Wam pokażę, one zostały kupione dobrych kilka lat temu. E, najnowszy na pewno ma z rok, nie więcej. E, więc do tego też Was zachęcam właśnie, żeby kupować takie klasyczne stroje, coś, co zawsze będzie modne, co zawsze dobrze wygląda, co fajnie pasuje do naszych kobiecych sylwetek, bo ja też gdzieś w takim kierunku jednak podążam, jeżeli chodzi o modę.
E, I generalnie te wszystkie ubrania, które zaraz będę Wam też pokazywać w zestawieniu z tymi jeansami, to e, ja Wam podam w opisie do film, pod filmem, skąd je mam, z jakich sklepów, natomiast nie podam Wam linków, bo tak jak Wam powiedziałam, one były kupione już dosyć dawno temu. E, no i słuchajcie, zdecydowałam się właśnie na te jeansy, jeansy klasyczne, które będą pasowały do bardzo wielu rzeczy i będzie można z nich tworzyć właśnie przeróżne stylizacje w zależności od okazji, e, od tego, jak chcemy wyglądać, e, czy bardziej wygodnie, czy bardziej elegancko. E, no i teraz słuchajcie, ja chciałabym Wam pokazać trzy moje takie właśnie propozycje, e, jak możemy takie właśnie zwykłe, e, najzwyklejsze jeansy wystylizować. No dobra, słuchajcie, no to mamy pierwszą stylizację. Powiedzmy sobie stylizację elegancką, na przykład na jakąś randkę albo takie trochę bardziej oficjalne wyjście. Bo jeansy też jak najbardziej się sprawdzą moim zdaniem, kiedy to jest taka elegancja, ale nie taka, wiecie, nie taki bardzo mocny, silny dress code, taka lekko, powiedzmy sobie, nonszalancka elegancja. Ja uważam, że jeansy się świetnie sprawdzają. Żeby to było eleganckie, no to dwie rzeczy. Po pierwsze marynarka, e, czy tam żakiet, jak wolicie, ja mam taką e, jasną, dłuższą. I do tego oczywiście buty na obcasie, czyli szpilki. E, I to już nam, słuchajcie, tworzy piękny, właśnie taki elegancki e, wygląd, elegancki look. Do tego coś, co ja uwielbiam, czyli pod spód, słuchajcie, basicowy e, taki top. Zobaczcie, może podejdę. E, zwykły biały top na ramionczkach, może być też, też oczywiście jakiś inny kolor, na przykład czarny, ale ja uważam, że biel tutaj będzie najlepsza, bo biel będzie bardzo elegancka, będzie pasowała, wiecie, do każdej marynarki i do każdych jeansów. Eee, także to jest coś, co ja uważam, że jest po prostu must have'em w szafie każdej kobiety. Eee, I do tego, słuchajcie, torebka, najlepiej właśnie taka w formie takiej kopertówki, trzymana i w ręce, co jeszcze moim zdaniem dodatkowo tutaj podniesie tą elegancję. Eee, I teraz, słuchajcie, możemy zrobić też kilka modyfikacji tego mojego stroju. Możemy sobie, słuchajcie, na przykład zmienić marynarkę z jasnej na przykład na czarną. Tak naprawdę każda marynarka będzie tutaj fajnie wyglądała. No i możemy zmienić też buty. I proszę bardzo, z czarnymi szpilkami też bardzo fajnie to wygląda, też to wszystko świetnie pasuje. Te są troszeczkę inne, no czarne oczywiście i mają też taki bardziej zaokrąglony nosek i wygląda to moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie. I słuchajcie, też jak chcemy troszeczkę zaszaleć, to teraz też są bardzo modne takie, wiecie, właśnie topy krótkie, odsłaniające brzuch.
E, oczywiście, jeżeli czujecie się z tym komfortowo, jeżeli macie fajne brzuchy e, i pogoda na to pozwala, to jak najbardziej. Myślę, że to też fajnego takiego, wiecie, e, dodaje mm, takiej drapieżności i pewności siebie, e, taki właśnie look. Ja akurat nie mam takiego topu, więc sobie po prostu podwinęłam ten, który mam, e, więc to może nie wygląda tutaj bardzo ładnie, ten materiał pod spodem się odznacza, ale, ale chciałam Wam pokazać, jak to będzie wyglądało i to naprawdę będzie fajnie wyglądało. Ja mam tutaj, słuchajcie, taki akurat gruby wisior, no bo oczywiście w takiej stylizacji eleganckiej też bardzo ważną rolę odgrywają e, dodatki, biżuteria. Ja za dużo biżuterii w tych moich stylizacjach nie chcę używać. Fryzurę będę miała też cały czas taką samą i makijaż delikatny, żeby głównie pokazać Wam różnicę w samych ciuchach. Natomiast ja myślę, że tutaj też fajnie by się sprawdził taki, wiecie, długi jakiś fajny wisior albo jakiś taki wisior z kilkoma długościami, też by to bardzo fajnie wyglądało. No ja akurat takiego nie mam, więc jest tak. E, także tak to mniej więcej wygląda. Mi się najbardziej podoba ta wersja właśnie z tą e, jasną marynarką, która fajnie kontrastuje z m, tymi jeansami e, i z taką właśnie torebeczką. Także to była propozycja numer jeden, taka bardziej elegancka, randkowa. Druga moja, kochani, propozycja to strój zdecydowanie bardziej wygodny. Strój taki, wiecie, na co dzień, do biegania po mieście, do załatwiania różnych spraw, ale też, wiecie, taki, żeby wyglądać ładnie, schludnie. Eee, I co nam tutaj tworzy wszystko? No to oczywiście koszula. Koszula, która jest tak, wiecie, delikatnie rozpięta, jest taka troszeczkę nonszalancka, wywinięty kołnierzyk. Do tego mamy, słuchajcie, ramoneskę, e, która świetnie się w takim zestawieniu też sprawdzi. Do tego mam tą samą torebkę, tylko tym razem już nie w formie, wiecie, kopertówki, tylko na łańcuszku, wygodnie, żeby ręce były wolne, e, kiedy coś tam będziemy załatwiać. A na nogach, słuchajcie, mam trampki, które już od dłuższego czasu są bardzo modne, bardzo wygodne i uważam, że to naprawdę wszystko bardzo fajnie ze sobą gra. Świetnie właśnie to pasuje do tych jeansów na takie jeszcze ciepłe wrześniowe dni, kiedy właśnie chcemy mieć wygodę, kiedy coś chcemy załatwiać, to myślę, że jest to świetne rozwiązanie. I słuchajcie, koszula, koszula. Słuchajcie, to jest kolejna rzecz, którą uważam, że każda kobieta w swojej szafie powinna mieć. E, można sobie, wiecie, nawet tą koszulę jakoś tutaj o delikatnie, na przykład z jednej strony też wyjąć z tych spodni, e, czy tam z tyłu, to już <laughs> możecie kombinować do woli. Ja akurat mam, słuchajcie, taką jasną koszulę, ale ciemna też całkiem fajnie będzie wyglądała.
I tak to dla porównania wygląda z ciemną koszulą, taką, wiecie, e, zapiętą też pod szyję. E, chociaż ja osobiście nie lubię takich mocno zapiętych koszul, także od razu sobie e, trochę rozepnę. Moje, słuchajcie, te koszule, one są akurat takie, wiecie, wzorzyste bardzo, ale świetnie też sprawdzi się jakaś koszula, wiecie, taka jednolita, e, w jednym kolorze. E, I właśnie taka koszula jednolita, w takim fajnym, dosyć takim wygodnym, ale jednak kobiecym kroju. To jest moim zdaniem, kochani, też taki must have, który każda kobieta w swojej szafie powinna mieć. Możemy zmienić też buty. Świetnie nam się sprawdzą balerinki, w których też, słuchajcie, będzie nam bardzo wygodnie, ale jednak, wiecie, ten nasz strój będzie trochę bardziej elegancki, trochę taki bardziej formalny, oczywiście aniżeli trampki. No i propozycja numer trzy, ostatnia, typowo jesienna, bo mamy tutaj, słuchajcie, oczywiście płaszczyk wełniany, cieplutki, w pięknym moim zdaniem kolorze. Wam pokażę, jak cała w nim wyglądam. E, takim kamelowym. Uważam, że to też każda kobieta powinna tego typu płaszcz w swojej szafie mieć, w takim właśnie kamelowym albo trochę jaśniejszym, beżowym kolorze. E, I słuchajcie, dobieramy do tego nasze dżiny e, i słuchajcie, biały, klasyczny golf. E, I to będzie zawsze wyglądało świetnie. Do tego oczywiście ja mam takie fajne, e, moim zdaniem <laughs> oczywiście buty, troszeczkę takim innym kolorze, ale myślę, że to się wszystko fajnie komponuje. E, takie właśnie botki, wiecie, na grubym obcasie, mm, które są bardzo wygodne, ale jednocześnie, wiecie, dodają nam troszeczkę elegancji, kobiecości. I mam, słuchajcie, taką torebkę mm, inną tym razem, e, taką na, e, na łańcuszku, e, na, na paseczku. To jest torebeczka z Zary, e, taka nie za duża, ale też nie mała, większa niż tamta, całkiem sporo rzeczy nam tutaj pomieści. Płaszcz, jak widzicie, jest wiązany i tak go możemy nosić, ale możemy też sobie rozwiązać i też to bardzo ładnie, bardzo fajnie wygląda. No i zobaczcie, no ten golf, no po prostu zwykły, jasny golf. Kolejna rzecz klasyczna, która zawsze będzie dobrze wyglądała, zawsze będzie modna ee, i też każda kobieta powinna go mieć. E, no i po prostu mamy piękny, gotowy, jesienny zestaw na te chłodniejsze dni, które już niedługo, niedługo się pojawią. Ale jeszcze trochę, mam nadzieję, że wrzesień e, będzie ciepły. E, no i co, dajcie znać. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał, że coś fajnego, ciekawego Wam powiedziałam. Jak zawsze na końcu oczywiście dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych.